Witam was, moi kochani, bardzo cieplutko i serdecznie w grze Osiris. Osiris, czyli Bóg e, zmarłych? Czy odrodzonego życia? Jakoś tak? Nie jestem pewien. E, Władca, pewnie jakiś wielki sędzia chyba też e, umarłych, tak mi się wydaje. Nie jestem e, pewien. Witajcie serdecznie, moi drodzy. Gierka wchodzi dwudziestego drugiego grudnia e, na Steam, a my mamy okazję pograć w beta wersję. Oczywiście to jest kompletnie gra, która jest inna niż te, które, w które ja zazwyczaj gram i to nie jest mój ulubiony gatunek, ale jako że twórcy podarowali mi kluczyk, poprosili, żebym zagrał, no to, no to zagram i zobaczymy. Chwilę grałem, więc usuniemy slota i zagramy jeszcze raz.
Not even true love is above the laws of Osiris. Every sin will be punished and condemned, without exception. However, this time, a couple wants to overcome the cosmic order and turn their story into a legend. What is the challenge of this journey? Escape from Duat, the desert of death that serves as a purgatory for lost souls and beings cursed by the gods of Egypt. Let the escape begin. Fools! If you think you are capable of escaping my domains, I tell you, you are wrong. Never in all eternity, man or mortal, was he capable of such a feat. Accept your fate. You are doomed forever.
Osiris, I curse you for this injustice.
My love, it's not time to regret the decisions of the gods. Let's go fast. We will be hunted by all the demons of Duat.
Okej, czyli wcielamy się w jakiegoś człowieka, który ucieka z Duatu, z Duatu, czyli świata umarłych, tak? I przeklina Ozyrysa, no spoko. To jest gra typu takie jak Diablo, coś takiego, ale no to, to są gry, które zazwyczaj no nie lubię grać za bardzo, ale... Dobra, mamy używać Sword Attack, Kaya Advice, Advance, prawy przycisk, dobra, dash, to nie wiadomo, co to jest spacja, chyba Q i coś tam jeszcze było. No dobrze, no to i co teraz? Będziemy się bić teraz, tak? Aha.
I knew other gods would Understand our journey.
Aha, i możemy sobie weapon upgrade jakiś wziąć. Flaming Sword, Sword Advance. Um, I Fatal Attack. Rachel Trust. No i teraz nie wiem, czy ja wiem, co ja mam wybrać. Czy weźmy pierwsze.
Your trust will be returned.
No dobra. Skoro tak mówisz, no to zobaczymy. I co teraz? Będziemy tak biegać? A, są, są jacyś wrogowie, szkielety, spoko. Ej, a, a co, czemu ty bijesz tą stronę? Czemu on nie bije prosto przed siebie? Dobra. Czemu on do tyłu bije? Ej, spójrz na niego. A, tam gdzie myszka wskazuje. Dobra, dobra. Okej, spoko. Mamy jakieś złoto. O, kolejni przeciwnicy. No i po. Jeszcze nie? Podoba mi się, że zostawia tutaj takie ślady na ziemi od miecza.
Last one stand.
Bardzo ciekawe. Co to jest?
This can be useful.
Skarab talizman. No dobra. I Szezmu. Chyba muszę tam przejść, tak? Zobaczymy, co to jest obok. Nic nie ma. Dobra, to idźmy tutaj. Zobaczmy, co to jest to Szezmu. Przeniesie mnie gdzieś dalej? Chyba tak.
Which way?
O!
Try and stop me.
Ostatnio miałem, poprzednio miałem inaczej. O kurka. A, czekajcie. Miałem coś podobnego, tylko trochę z innej perspektywy. Jak naciśniesz na ten kamień, to wyleci strzałka trująca. Więc jeżeli, jeżeli te truposze też nacisną, to najprawdopodobniej też się włączy strzałka trująca. Nie chcę tego naciskać w takim razie. O kurka. Ale tutaj widzę, że będę musiał. Mam jakiegoś dużego. O, potężny jakiś. Masz, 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 masz. Weź go w ogień, dobra. Po. Jeszcze tutaj. Okej. Okay. A kolejni.
O. Okej, upgrade broni. Kolejny upgrade, super. Sword of Hours, attack deals fifty percent damage. No to weźmiemy to. Będziemy mocniej bić.
I owe my existence to you.
Dobra, i co teraz? I tutaj mamy do wyboru Empower of Seal, Set i Neith. Nie mam pojęcia, co to są za wybory, więc weźmy sobie, jako że ja... Czekajcie, niebieski, różowy, żółty. Hmm. A tutaj nie mogę? Mogę też otworzyć. Co to jest? Też mogę otworzyć Set. Nate. A weźmy zielony.
Which way?
Which way? No właśnie. Którędy? Jakieś... <clears throat> O właśnie, o tym mówię, widzicie? To było... Dostałem... Ła! C to Special Power, patrzcie, nie, nie zauważyłem tego. Podczas mojej potyczki. Co tu się dzieje? A tu jest jakiś potwór. Ła! To było C, czyli tak jakieś takie mocniejsze chyba uderzenie. Dobra, dobra, tutaj rozwalamy kolesi. A nie mogę. W ogóle zrobiłem dash, nie? Nacisnąłem spację i on mi się tak jakby pyknął do... Przeleciał przez wroga, dashował i dash, i ten wróg mnie nie uderzył. Super, taki unik. Dobra.
They're gone.
Okej. I co teraz?
Neith, great warrior, give me courage to fight.
Okej. Gift receive. Ja wolę otrzymać niż dać. Rare, Fatal Dash. Epic. Your special cause more damage. Mhm. Tutaj może być mm, cause damage czterdzieści siedem special. Nie wiem, co chcę, nie wiem, co chcę, ale też to. Niech ma epickie coś.
His mercy is infinite.
Dobra, tu mamy Ra. Ra to jest Bóg i Spirits. Idziemy do Ra? Idziemy do Ra.
Be careful, my love.
Be careful. Dobrze.
Try and stop me.
Ała! Co za, co za skubaniec. Jakiś kurczę. O ja cię, tutaj teraz zginę za chwilę.
O ty. Ała!
Be strong in love. Don't give up.
O, ale mi się udało. Jeden z życia mam. Czyli teraz będzie zaraz po mnie. Jak odzyskać życie?
This is hurting.
No, mnie też boli. O. Właśnie zginąłem. Świetnie. I co teraz?
Kia, my love. Our story began when I saved you from the violent hands of my brother, the dictator, Pharaoh Amosis. But our love was not allowed to survive, and we were killed. Together. Believers who would be forgiven by Osiris in the afterlife, we pray at the feet of the great God of the dead, and we pray for our eternity together. Osiris has forgiven me, but not you. Osiris demands that the Pharaoh forgive our misfortune or his innocent soul will be destroyed forever. I do not accept this fate. I curse all creation. I will use my power to flee Duat and demand his forgiveness from Amosis. May the gods guide me.
Okej. I co teraz? Odrodziliśmy się. Słuchajcie, mamy jedno coś. Widzę. Możemy porozmawiać z tym psem. Anubis. Tak, talk albo gift. Ja nie, ja nie wiem, czy ja mu dać. Mam coś. A, zrobię to. Niech ma. Masz, daję ci.
Great God of Egypt, receive my offering.
Okej. I teraz gadaj z nim.
The strength of the gems cannot be underestimated.
Mhm. I co to wszystko?
For our past.
I co? O, ktoś jeszcze tu chce ze mną pogadać. Ozyrys. O, ty skup, to jest, to jest Ozyrys, to jest ten...
In the name of Ra, Sun God, I tell you that no mortal is able to return from the Duat to the world of the living. Give up on this woman and make your way to her.
A, on chce uciec z tego duatu dla dziewczyny, ale Ozyrys mu mówi, że ma sobie darować. Okej. I co teraz? I teraz mamy wybór znowu. O, jest Iris.
I shouldn't, but I will help you. Whenever you return, return some lost souls to the Ark of Salvation. You will be rewarded with the abilities of the rediscovered spirits.
Okej. I co? Mam wybór? Mogę przejść tu. Mogę przejść tu. No dobra, zobaczmy. A, to jest arka, ja mogę coś sobie kupić tutaj. A to nie, to ja nie chcę. Exit.
I feel more prepared.
A tu? Przecież nic nie kupiłem, a ty się czujesz bardziej przygotowany. No okej. A tu mogę kupić sobie broń lepszą, tak? A to jest mój miecz? Equip sword. No to jest mój miecz. Q i C, aha. Dash, spacebar, dobra. Jeden przycisk. I co? Mogę tam iść? Escape from hell.
Nothing can stop me.
No. Nic mnie nie powstrzyma. Chyba że jakiś kurka. I od początku gramy? Naprawdę?
A miracle. I knew other gods would understand our journey.
I znowu dostajemy te blow push.
His mercy is infinite.
I co dalej się będziemy bić tak jak poprzednio? Robimy to samo? Chyba tak. No tak, tutaj wrogowie znowu są.
Over here.
A to już mi się nudzi. To samo. Ała. O, moja specjalna moc.
My incredible treasure.
Now I'm stronger.
Aha, i to talizman dostałem, który mogę później wydać u Ozyrysa czy komuś. Słuchajcie, moi kochani, no gra wygląda tak, jak wygląda, no. To nie jest tak, jak mówiłem, mój klimat. To nie są gry, które ja zazwyczaj gram, ale może ktoś z was takie gry lubi, może będzie, e, może jest zainteresowany. Gra wychodzi dwudziestego drugiego grudnia, jakby co. Nazywa się Osiris. E, I no i tyle, moi kochani. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Wiem, że to krótki filmik, ale taki trochę reklamujący grę w podziękowaniu za kluczyk. Więc jeżeli wam się odcinek podobał, gra się spodobała, no to jak zawsze zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam do tego. No i dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.